Piątek, trzydziesty drugi tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Mądrości mówi bardzo mocno o tych ludziach, którzy nie wierzą w Boga. Głupi z natury są wszyscy ludzie, którzy nie poznali Boga, z dóbr widzialnych nie zdołali poznać tego, który jest. Patrząc na dzieła, nie poznali Twórcy. Dla autora Księgi Mądrości niewiara w Boga jest w pewnym sensie dysfunkcją rozumu. Tak jak my mówimy, że jest dysfunkcja oczu, człowiek, który nie ma wzroku, nie potrafi zobaczyć. Jest dysfunkcja słuchu, człowiek, który nie ma słuchu, nie może usłyszeć. Człowiek sparaliżowany nie może czuć, tak człowiek, który ma dysfunkcję rozumu, nie poznaje Pana Boga. Gdyby rozum mu normalnie funkcjonował, to by potrafił wydedukować, że ten piękny świat, jak mówi w piątym wersecie, bo z piękności i z wielkości piękna stworzeń poznaje się przez podobieństwo Stwórcę, że gdyby jego umysł działał normalnie, gdyby, gdyby funkcjonował, to by poznał, że jest Pan Bóg. Coś takiego jak kiedyś na rekolekcjach z chorymi w Zatorze miałem, że chłopaka, który miał osiemnaście lat, podopiecznego, który potrafił liczyć jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, ale potem mówił jedenaście, dwanaście, trzynaście. Wydawało mi się takie banalne, banalnie proste, żeby go nauczyć, że po dziewięć jest dziesięć, żeby umiał tak liczyć. Po trzech tygodniach się tego nie udało. Dysfunkcja umysłu, dysfunkcja rozumu, jakaś niepełnosprawność, która blokuje ci właściwy, właściwy sposób postrzegania świata. Dzisiaj tak nie myślimy, dzisiaj nie chcemy nikogo urazić, dzisiaj po prostu y, zwracamy uwagę, że to wszystko jest łaską jakby, albo że to jest kwestia wol- dobrej woli. Natomiast myślę, że warto wrócić do tego argumentu nie dlatego, żebyśmy chcieli powiedzieć, że ludzie niewierzący są niespełna rozumu, ale dlatego, żeby sobie zadać pytanie, czy my rzeczywiście używamy rozumu do poznawania tego świata i czy my, poznając ten świat, naprawdę używamy rozumu, bo, bo to nie jest tak, że kto używa rozumu, to go ten rozum oddala od Pana Boga. Wręcz przeciwnie. Im bardziej myślę, im bardziej jestem, można powiedzieć, wolny od jakichś takich naleciałości, uprzedzeń, to rozum może mnie zaprowadzić do Pana Boga i Sobór Watykański pierwszy mówi jasno, że człowiek może poznać na drodze rozumowej Pana Boga. Stąd psalmista, kiedy mówi, że niebiosa głoszą chwałę Boga, jakoś wpisuje się w to, co powiedział autor Księgi Mądrości, że z wielkości piękna stworzenie poznaje się przed, przez podobieństwo Stwórcy. No bo skoro patrząc na ten świat możemy poznać Pana Boga, to znaczy trzeba ten świat poznawać. Trzeba poznawać i to już nieraz o tym sobie mówiliśmy, że, że za bardzo się skupiamy na tym, co jest dziełem ludzkim, za bardzo skupiamy się na sobie. Gdybyśmy popatrzyli na ten świat, tak jak Biblia, która mówi: popatrz, sześć dni stwarzany cały świat, ty jesteś w szóstym dniu, ale są dni, kiedy Bóg stwarza cały ten świat, bo On jest wielki, piękny, przekraczający ciebie. Popatrz na ten świat, rozejrzyj się, spróbuj go poznać.
Pomyśl, jak to wszystko funkcjonuje, a kto wie, może wtedy odkryjesz, że za tym wszystkim jest jakaś tajemnica. Może dlatego tak ciężko ludziom uwierzyć w Boga, że za bardzo są skoncentrowani na sobie. Może dlatego tak ciężko uwierzyć w Boga, że, że nie mają otwarte oczy na cały przez Boga stworzony świat. I Ewangelia, która mówi do nas o zaskoczeniu, o tym, że nie da się wszystkiego przewidzieć, że tak jak potop, dzień potopu był nieprzewidywalny, tak jak dzień zniszczenia Sodomy był nieprzewidywalny, tak nie do przewidzenia jest dzień końca świata, dzień przyjścia powtórnego Syna Człowieczego. I choćbyśmy cokolwiek robili, to nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kiedy, kiedy będzie koniec świata, kiedy to nastąpi, kiedy Syn Człowieczy powtórnie przyjdzie. Co jest dla nas ważne? Dla nas ważne jest to, żeby, żeby po prostu być gotowym, żeby być stale gotowym. I to, co mówi w Kościele się o tak zwanej łasce uświęcającej, że być w stanie łaski uświęcającej, to znaczy być gotowym na przyjście Boga. Nie żyję w grzechu, spowiadam się, staram, modlę się, staram się być w tej relacji z Bogiem, żeby mnie to nie zaskoczyło negatywnie, ale żebym po prostu mógł powiedzieć, że, że kiedy przyjdzie ten moment, to będę po stronie tych, którzy na tym nie stracą. Bo paradoksalnie rzecz biorąc, oba te obrazy i potopu, i Sodomy pokazują, że to, co nastąpi, rozdzieli ludzi od tych, co są zatopieni, na, tych, co są zatopieni, od tych, co zostaną ocaleni. Tych, na których spadnie deszcz ognia i siarki, na tych, którzy zostaną ocaleni. To znaczy Lota i jego rodziny. I, i my, my słyszymy słowa Jezusa o tym, że, że, to nie, że jeden będzie zostawiony, drugi będzie wzięty i, i chyba za bardzo w to nie chcemy wierzyć. Coraz bardziej, coraz mniej wierzymy w to, że, że jest piekło, że jest potępienie, że to nie jest tak, że wszyscy będą zbawieni. Chcielibyśmy, żeby wszyscy byli zbawieni, ale chyba coraz mniej wierzymy w słowa właśnie Jezusa, który mówi, naprawdę to nie jest tak, że wszystko jedno, co się w życiu robi i wszystko jedno, w co się wierzy, decyduje o twojej przyszłości. To nie jest tak. Ty decydujesz o tym, gdzie ostatecznie będziesz. Ty decydujesz, a czas, który ci został, nie jest nikomu naprawdę znany. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.